Auta na chodzie, kolekcyjny samochód. I mówicie, że nie jestem kiobem współczesnym. Franca stoi przed bramą, widzicie? Powyrywali, zobaczcie. Renault Super 5 powyrywali. Trafik stał tutaj. Tu stało Renault Super 5. Powybijali mi tu szyby, zobaczcie. No nie, no słuchajcie, idzie się załamać, idzie się załamać. Nie wiem, co zrobić, nie wiem, co zrobić. No jestem steroryzowany. Steroryzowany jestem. Steroryzowany jestem. Tu stał Matiz, tu stało Renault 5. Nie było mi 2 dni. Zobaczcie, jak szarpali auta, 2 dni i pół mi nie było, czy dnia. Zobaczcie, tu stał Matiz, tu Renault Trafic stało, bardzo drogi i auto kolekcyjne. I zobaczcie, rano idę, patrzę, bo wczoraj to znalazłem w nocy, że zderzak urwany, zobaczcie. Kolekcyjny samochód, rejestracja urwana. Także wyczyściła mi wszystko. Widzicie? Tak leżał ten zderzak, oberwali. Poszedł na Afrykę pewnie. Tu zobaczcie, byście mówili. Koło poprzybijali mi wcześniej. Jestem załamany, północy nieprzespane. Ja nie wiem, jak ja z tego wszystkiego wyjdę, jak ja wytrzymam to wszystko psychicznie. Słuchajcie, tu jest worek z moimi dokumentami. Jakby mi to zabrała, to wszystko, zobaczcie. Tu jest worek z moimi dokumentami. Muszę to teraz zabrać, bo ja tu przyjadę, może nie być niczego. Tu jest worek z moimi dokumentami. Ładowarki, wszystko, zobaczcie. Ładowarki od komputerów, wszystko tam różne i komputery miałem, telewizory, wszystko. Książki, nie książki, poszły się rypać. Masę książek miałem. To nie, to muszę zabrać. To zostawię od komputera. Pompka nawet od tego. Pompa od mojego Volkswagena Coccinella. Albo? Tak, to było tego. To ma kilu jest.
C'est pas chez toi. Tu n'es pas ici.
Włas kłoty.
C'est pas chez toi ici. Alors tu dégages. Ça, tu as pas fini, hein. Tu n'as pas fini.
Où sont les voitures? T'as vu?
J'ai les flics, j'ai la carte des flics.
Qu'est-ce que t'as fait avec voiture?
J'en ai rien à foutre. Tes bagnoles, tout le reste qui est là, tout ramasser.
Tout Va pas parler.
Quoi? Quoi?
J'ai l'accord des flics. Je suis désolée, toutes tes bagnoles là.
Eh, enlève des voitures, je voudrais entrer dans mon voiture ici.
Je Veux pas. Tu ne rentres pas avec une bagnole. Je t'ai déjà dit, tu peux même me filmer si tu veux. Tu ne vas pas mettre une bagnole dans la cour.
Publier aussi?
Tu n'es pas chez toi ici.
Ah bon? Ah bon?
Tu n'es pas chez toi ici. Les flics qui t'ont bien expliqué le cas. Tu n'es pas chez toi ici.
Je suis chez moi.
Tu dégages.
Pourquoi dégager?
Tu dégages. Tu n'ouvres, je ne, tu touches à aucun mètre du portail. Je te jure, ça va malade.
Alan, où sont des voitures?
Toutes les bagnoles sont à la casse.
Où? Dans quelle casse?
Je te le dirai pas.
Dans quelle casse?